Siema widzowie, dzisiaj jestem nowym uczniem w tej szkole i ze mną jest pani od matmy, która troszeczkę nie umie matematyki, ale to nieważne. Jeden dzień zrobiłem w szkole i powiem wam, dokuczają mnie w tej szkole, ale mam plan. Mam kostium na taką jedną hejterkę, która mnie nienawidzi.
Ale fajnie się gryzie tą koszulkę. O, przepraszam.
Pani nie wygada, nie? Co nie? Dobra, pani, ona o tym zapomniała, nieważne. Widzowie, słuchajcie, ja mam w tej szafce strój policjanta.
Halina!
Ja mam przy sobie, mogę go cały czas wziąć.
Patrycja!
No, wszystko jest dobrze tam. O kurde, co tam się stało? <laughs> Nieważne. To jest pani woźna. To jest moja szafa.
Witajcie widzowie. Dzisiaj zrobimy najlepszy moment. Uderzymy piłką tego nowego ucznia.
A, i to mnie znam.
To jest ten uczeń i dzisiaj go walnę piłką.
O nie!
On jest najgorszym uczniem na świecie.
Widzowie, to jest woźna, to jest ta normalna, ale ta kolorowa to jest moja hejterka.
Teraz podłożę tu telefon i patrzcie.
Ona mnie nienawidzi. Widzowie. Dobra, nie. Ała! Oła! Kto mnie tak walnął? Pewnie ta hejterka. O nie, dobra, widzowie. Miarka się przebrała. Zaraz ubiorę się tego policjanta, uwaga. Pum, dobra.
Dobra, idziemy jeszcze raz to zrobić.
Jestem.
O nie, uderzyłam w policję, uciekam.
A co tu się stało? Dobra, tak, widzowie, to tak naprawdę udaje.
Muszę się schować.
No, gdzie jesteś? Ta hejterko, powiedziałem, że już więcej nie możesz go walnąć, bo inaczej będą kary. Kary drogowe.
Nie, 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 nie.
Słuchaj, to nie jest droga. O. Myk, myk, z kaską. Kurde, nie chce mi się szukać. Dobra, o! O, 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 już nie uciekniesz mi. Wiu, wiu.
O nie, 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 nie.
Dobra. Prawo jazdy poproszę. Dowód osobisty poproszę.
Ale co?
Aha, zapomniałem, że ty nie masz 18 lat. Dobra, sorry. Nieważne.
Ale o co?
Ja powiedziałem, że jeszcze raz dotkniesz go, a już będą kary.
Ale może pan spojrzeć na tablicę?
Pan jest nubem. Kto to napisał? Ty, to ty to napisałaś.
Ja. Tak.
O kurde. O nie. O kto to? O nie, ja ją nie znam. Ona jest chyba jakąś przyjaciółką chyba nauczycielki od matematyki, ale no nieważne. O, to jest wyjście ewakuacyjne. Dobra, zamieniam się w siebie.
Tu. Będę tu. Ta szafka. Twarz tego kidoska. Ale brzydol.
O nie. Jestem znowu wyzywany.
Rzucam w niego piłką. <laughs> A masz. Tam masz.
O nie!
<laughs>
Co ona robi? Dobra, muszę być 60 chociaż raz.
Ha, ha, ha.
Proszę pani, proszę pani.
Jeszcze powiem.
O kurde, tu nikogo nie ma. Ona to chyba usłyszała. O nie, ona tu strzela. O nie, o nie! Nic nie rób. Dobra, powiedzmy, że mnie nie było.
Okej.
<laughs> Dobra, nieważne.
On.
Muszę znaleźć.
O, gdzie on jest?
Muszę znaleźć.
Wydawało mi się, że go. Ojej, lekcja jest dobra. Potrolujemy nauczycielkę.